Jak kupić mieszkanie na kredyt i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych? Być może interesujesz się takimi zagadnieniami jak jak znaleźć nieruchomość, na której chętnie zabezpieczy się bank, jak przygotować się do kredytu siebie, to znaczy swoje dochody oraz swoje zobowiązania, ile kosztuje zakup nieruchomości na kredyt mieszkaniowy, jak rozliczyć się z remontu, który finansujemy kredytem, czy też jak zaplanować całe przedsięwzięcie w czasie w oparciu o kalendarz, żebyśmy cały czas trzymali rękę na pulsie. Ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz i wraz z moją wspólniczką Magdaleną Łyczko-Hołaszczyk przygotowaliśmy dla Ciebie kurs Jak kupić mieszkanie na kredyt i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych. Kurs jest rozszerzeniem książki Tajna broń kredytobiorcy, w której to książce na czynniki pierwsze rozłożyłem temat związany z zakupem nieruchomości na kredyt mieszkaniowy. Jest to książka, jest to książka, w której tłumaczę zasady gry z bankami. Teraz tym zasadom poświęćmy dosłownie minutę. Wyobraź sobie sytuację, w której jest dwójka graczy, dwójka graczy, która gra w pewną grę po raz pierwszy w swoim życiu. Gracz numer jeden jest to gracz, który nie zna zasad gry i uczy się ich w praktyce podczas grania, więc rozpoczyna grę, popełnia błędy, wyciąga wnioski, startuje jeszcze raz, popełnia błędy, wyciąga wnioski, aż do momentu, kiedy nauczy się tych zasad i gra, grając zaczyna wygrywać. Gracz numer drugi jest to gracz, który najpierw poznaje zasady gry i dopiero gdy je opanuje, gdy je pozna, zaczyna grę. Zaczyna grę i od razu zaczyna wygrywać. Przekładając to na język związany z zakupem nieruchomości na kredyt mieszkaniowy, gracz numer drugi to gracz, który nie tylko oszczędza pieniądze, ale również czas, czy też nerwy, cały czas zachowując komfort psychiczny i po prostu czując, że panuje nad sytuacją. W dwa tysiące dwunastym roku odszedłem z etatu, pracowałem jako ekspert kredytowy i w tamtym momencie z moją wspólniczką otworzyliśmy markę r m kredyty kropka p l. Od ponad ośmiu lat z powodzeniem pomagamy klientom z całej Polski uzyskać najlepszy możliwy kredyt mieszkaniowy. Pracujemy tylko i wyłącznie na rekomendacjach, a rekomendują nas takie osoby jak chociażby Michał Szafrański, twórca bloga jak oszczędzać pieniądze kropka p l, czy też Marcin Iwuć, twórca bloga Finanse bardzo osobiste. Stoją za nami tysiące, stoi za nami tysiące zadowolonych klientów. W ten sposób zdobywaliśmy doświadczenie, które w ten, a nie inny sposób w postaci kursu przekazujemy Tobie. Także przejdźmy dalej do kolejnego odcinka, w którym tłumaczę takie, za, za, można powiedzieć, zagadnienia organizacyjne. Możesz go pominąć, chociaż nie, wolałbym, żebyś go też obejrzał, ponieważ jest tam wiele takich ważnych niuansów, na, na podstawie których opiera się cały kurs. Jeżeli chciałbyś pominąć, to przejdź od razu do kolejnego odcinka, do którego Ciebie serdecznie zapraszam.